I w świecie, w którym wszystko zostaje odebrane, dom, bliscy, godność, a nawet imię, człowiek może poczuć się całkowicie bezsilny. Warunki zewnętrzne wydają się wszechmocne, a indywidualna wola niemal zupełnie sparaliżowana. Ciało jest zmuszone do posłuszeństwa, rytmu narzuconego przez system. Jednak mimo całkowitego zniewolenia zewnętrznego pozostaje przestrzeń, której nie można naruszyć – wewnętrzna wolność. To ostatnia z ludzkich wolności, zdolność wyboru własnej postawy wobec cierpienia. Niezależnie od tego, co się dzieje wokół, człowiek zachowuje możliwość decyzji, jak na to odpowie. Czy pozwoli, by okoliczności go zniszczyły? Czy ulegnie nienawiści, rozpaczy, zobojętnieniu? A może zdecyduje, że nie odda władzy nad sobą temu, co zewnętrzne. Ta decyzja nie jest łatwa ani oczywista. Wymaga wielkiej siły ducha, ale jest możliwa i to ona czyni człowieka naprawdę wolnym. Wolność wewnętrzna nie polega na braku cierpienia. Nie jest komfortem, ucieczką od bólu, ani iluzją. Przeciwnie, to wolność obecna w samym sercu cierpienia. To przestrzeń decyzji, że nawet jeśli nie mogę nic zmienić w świecie, mogę zmienić coś w sobie. Mogę wybrać sens, mogę wybrać miłość, mogę wybrać nadzieję. Ten wybór nie zawsze będzie widoczny dla innych. Często pozostanie cichy, niewypowiedziany, dokonany w samotności. Ale właśnie ten wewnętrzny akt ma największe znaczenie. Zdolność do zachowania postawy godności i współczucia w obliczu upodlenia to nie tylko kwestia charakteru, to wyraz duchowej niezależności. Człowiek, który nie pozwala odebrać sobie prawa do decydowania o tym, kim jest, mimo najtrudniejszych warunków, daje świadectwo, że duch ludzki nie jest całkowicie podporządkowany materii. Jest coś, czego nie da się złamać przemocą. Coś, co pozostaje, nawet gdy wszystko inne zawodzi. W praktyce ta wolność objawia się w małych wyborach. Czy zachowam życzliwość, choć spotyka mnie nienawiść? Czy podzielę się resztką sił z kimś słabszym? Czy wybaczę, choć mam prawo czuć gniew? Czy znajdę w sobie siłę, by wstać kolejnego dnia, mimo że nic się nie zmieniło? Te wybory, choć z pozoru nieznaczące, są aktem najwyższej odwagi. Są dowodem, że człowiek nie jest tylko reakcją na warunki, ale twórcą swojej postawy wobec nich.
Wolność wewnętrzna nie jest przywilejem tylko dla nielicznych. Nie wymaga wyjątkowej wiedzy ani religijnej wiary. Jest dostępna każdemu, kto zdecyduje się stanąć w prawdzie o swoim cierpieniu i podjąć odpowiedzialność za swoją odpowiedź. Ta odpowiedź nie musi być idealna. Ważne, by była świadoma, by była przejawem wolnej woli, a nie instynktownej ucieczki. Kiedy człowiek uświadamia sobie, że ma wpływ na swoje wnętrze, nawet jeśli nie ma wpływu na nic innego, wtedy w jego sercu rodzi się nowy rodzaj siły. Siły, która nie krzyczy, nie dominuje, ale trwa. To siła ciszy, obecności, wewnętrznej decyzji. I to właśnie ona potrafi przekształcić doświadczenie cierpienia w doświadczenie duchowego wzrostu. Wewnętrzna wolność nie może istnieć bez odpowiedzialności. Nie chodzi tu o dowolność czy możliwość robienia wszystkiego, co się chce. Chodzi o głęboką, świadomą postawę, w której człowiek uznaje, że choć nie kontroluje wszystkiego, to zawsze odpowiada za to, jak reaguje. Odpowiedzialność nie oznacza obwiniania się za swoje cierpienie. To decyzja, by uznać, że życie, które się przeżywa, należy do nas i że to my mamy wpływ na jego sens. W sytuacjach skrajnych znika fasada. Wszystko, co powierzchowne, pęka. Pozostaje tylko to, co prawdziwe. Człowiek konfrontuje się z sobą samym, ze swoimi lękami, gniewem, nadziejami i zwątpieniem. To konfrontacja, której nie da się uniknąć. Właśnie wtedy pojawia się kluczowe pytanie. Czy biorę odpowiedzialność za swoje reakcje, emocje i decyzje, czy szukam winnych na zewnątrz i oddaję kontrolę w ręce okoliczności? Odpowiedzialność to wybór, by nie żyć jako ofiara. To gotowość do tego, by nie pozwolić, aby cierpienie mnie zdefiniowało. Może wydarzyło się coś niesprawiedliwego. Może spotkało mnie coś, na co nie zasłużyłem. Ale mimo tego, to ja decyduję, kim jestem i kim chcę być w odpowiedzi na to doświadczenie. To niełatwe. Czasem to najbardziej wymagająca decyzja, jaką można podjąć. Ale to właśnie ona stanowi rdzeń prawdziwej wolności.
Wzięcie odpowiedzialności nie polega na zamknięciu się w sobie ani na udawaniu siły. Wręcz przeciwnie, wymaga odwagi, by uznać własne rany, ograniczenia i emocje. Człowiek dojrzały potrafi przyznać, że nie wszystko rozumie, że potrzebuje pomocy, że popełnił błędy. Ale zamiast uciekać od tego, konfrontuje się z prawdą i podejmuje działanie. Nawet jeśli jest to mały krok, to krok w stronę integralności. Odpowiedzialność to także gotowość do przebaczenia. Nie w imię zapomnienia czy bagatelizowania krzywdy, ale jako akt wewnętrznego wyzwolenia. Nie chodzi o to, żeby usprawiedliwiać zło. Chodzi o to, żeby nie pozwalać mu dłużej mieszkać w sobie. Człowiek odpowiedzialny za swoje wnętrze rozumie, że nie przebacza dla innych, ale dla siebie. Bo nienawiść i uraza to więzienie, które sami sobie tworzymy. W ekstremalnych warunkach odpowiedzialność może przybierać proste, a fundamentalne formy. Utrzymanie życzliwości w obliczu przemocy. Odmowa uczestniczenia w upokarzaniu innych. Wierność własnym wartościom, mimo że nie przynoszą żadnej korzyści. To wybory, które nie zmieniają rzeczywistości zewnętrznej, ale całkowicie zmieniają rzeczywistość wewnętrzną. Wolność bez odpowiedzialności jest pusta. Może prowadzić do chaosu, egoizmu i wewnętrznego rozbicia, ale odpowiedzialność bez wolności staje się ciężarem, który przytłacza i odbiera nadzieję. Dlatego te dwie wartości muszą iść razem. Prawdziwa wolność polega na świadomym wybieraniu siebie na nowo, każdego dnia i przyjmowaniu konsekwencji tego wyboru z pokorą i odwagą. Odpowiedzialność to nie obowiązek narzucony z zewnątrz, to dar, który pozwala człowiekowi odzyskać wpływ na własne życie. To ścieżka, która prowadzi do spokoju, nie dlatego, że znikają problemy, ale dlatego, że pojawia się jasność. I nawet jeśli świat pozostaje nieprzewidywalny, to wewnątrz zaczyna panować porządek. Wolność często utożsamia się z możliwością działania, podróżowania, decydowania o sobie w świecie zewnętrznym. Jednak głęboka, autentyczna wolność nie zaczyna się na zewnątrz, lecz wewnątrz człowieka. Można mieć pełnię praw i swobód obywatelskich, a jednocześnie być wewnętrznie zniewolonym przez lęki, przeszłość, zależności emocjonalne. Z drugiej strony można być fizycznie uwięzionym, ale duchowo całkowicie wolnym.
To, co decyduje o stanie wolności, nie jest widoczne dla oka. Mieści się w przestrzeni decyzji wewnętrznej. Wewnętrzna wolność wyraża się w tym, że człowiek nie jest całkowicie zależny od emocji, impulsów, okoliczności. To zdolność do rozpoznania tego, co dzieje się w jego umyśle i sercu oraz do świadomego wyboru reakcji. Wolny człowiek to ten, który nie działa automatycznie, ale potrafi zatrzymać się, spojrzeć głębiej i zadać sobie pytanie, kim chce być w danym momencie. To nie jest łatwe. Wymaga ćwiczenia, uważności, wewnętrznej dyscypliny. Ale właśnie ta zdolność decyduje o tym, czy żyjemy świadomie, czy jesteśmy tylko odbiciem świata wokół nas. Duchowa wolność nie wyklucza cierpienia. Przeciwnie, często właśnie w cierpieniu ujawnia się jej prawdziwa siła. To ona pozwala nie ulec rozpaczy, nie zrezygnować z człowieczeństwa. To ona sprawia, że nawet w największym upokorzeniu można zachować godność. Nie chodzi o to, by cierpienie ignorować. Chodzi o to, by nie pozwolić, by ono zdefiniowało to, kim jesteśmy. Wolność wewnętrzna polega na tym, że mimo wszystkiego nadal wybieramy życie, miłość, sens, nadzieję. Taka wolność wyraża się również w relacjach z innymi. Osoba wolna wewnętrznie nie potrzebuje kontrolować, dominować, manipulować. Potrafi uznać inność drugiego człowieka, nie odbierając mu prawa do bycia sobą. Nie czuje zagrożenia tam, gdzie pojawia się różnica. Wolność ducha uwalnia od potrzeby rywalizacji, potwierdzania własnej wartości przez porównania. To przestrzeń, w której można po prostu być w zgodzie ze sobą i w pokoju z innymi. W świecie, który często promuje iluzję wolności, jako braku granic i nieustannej dostępności wszystkiego, duchowa wolność przypomina o czymś innym. O decyzji, o uważności, o byciu obecnym w sobie, a nie tylko w reakcji na bodźce zewnętrzne. To wolność, która nie szuka hałasu, lecz ciszy. Nie domaga się potwierdzenia, lecz rodzi się z wewnętrznej spójności. Człowiek naprawdę wolny to ten, kto nie pozwala, by warunki zewnętrzne determinowały jego postawę. Kto potrafi zachować wewnętrzny pokój nawet wtedy, gdy wokół panuje chaos. Kto potrafi kochać mimo odrzucenia, ufać mimo wcześniejszych ran, tworzyć mimo braku gwarancji sukcesu.
To nie są wielkie, widowiskowe akty. To codzienne decyzje podejmowane w ciszy serca. Taka wolność nie jest czymś, co się raz zdobywa i już nigdy nie traci. To stan, który trzeba pielęgnować, odświeżać, wybierać każdego dnia na nowo. W wymiarze duchowym to właśnie ona staje się przestrzenią ocalenia niezależnie od okoliczności. Można żyć w świecie, który wszystko odbiera, ale jeśli nie oddamy tej ostatniej przestrzeni, nadal będziemy sobą. I to wystarczy, by przetrwać i by ostatecznie zwyciężyć.